Ostatnio częste są doniesienia o zjawisku masowego ginięcia pszczół. Zdarza się jednak, że te komunikaty są przesadzone i nie oddają całej prawdy o tym zjawisku. Ponad 90% pszczół, które wyginęły, było chorych na nozemę ceramę, nieuleczalną chorobę. Wielu pszczelarzy wymienia też inne powody.
Niektórzy twierdzą, że powodem jest pojawianie się u nas roślin modyfikowanych genetycznie. Osobiście wierzę, że to będzie miało negatywny wpływ na pszczoły, natomiast tych czynników jest więcej. Rozwój sieci telefonii komórkowych, czyli w związku z tym zaburzenia pola elektromagnetycznego, choroby pszczół. W tej chwili pojawiły się informacje o odkryciu pasożyta bezskrzydłej muszki, która żyje w ciele pszczół. To wszystko sprawia, że spadki będą.
Pewnym jest, że bez pszczół zostałaby zaburzona gospodarka środowiskowa.
Musimy sobie zdać sprawę, że 80% roślin, które wymagają zapylenia przez owady, czyli tak zwanych tych entomofilnych roślin potrzebujących zapylenia przez owady, jest zapylane przez pszczoły. 20% inne owady zapylają. Czyli pszczoły są głównym zapylaczem i rzeczywiście, gdyby doszło do tego, żeby pszczoły wyginęły, to mogłoby nastąpić zaburzenie w biocenozie, zachwianie potężne, bo wyginęłyby niektóre gatunki roślin, nie mówiąc o tym, że nie mielibyśmy co jeść.
Główną przyczyną ginięcia pszczół są choroby. Na szczęście są też metody, które pozwalają na ograniczenie tego zjawiska.
A więc i waroza stanowi pewne zagrożenie dla pszczół, bo z warozą idą różnego rodzaju wirusy, które powodują osłabianie rodzin pszczelich. Pszczelarz bardzo doświadczony, pszczelarz, który nie mówi, że mój dziadek, mój tato robił tak, więc ja nie będę zmieniał. Niestety musi zmienić system gospodarki pasiecznej. Wymieniać trzeba matki co roku i bardzo silne rodziny trzymać. Jeżeli nie, to nawet dwurodzinną gospodarkę pasieczną i wtedy syndrom tak zwanego masowego ginięcia pszczół nie będzie nas dotykał.
Teorie o całkowitym wyginięciu pszczół zdaniem naukowców są daleko przesadzone.
Z drugiej strony, jak patrzę na pszczołę, to jak pszczołę się szacuje, że ona żyje na ziemi, jedni twierdzą 30 milionów lat w okresie oligocenu, inni twierdzą, że nawet 80 milionów lat, że jakieś ślady są, znaleźli ślady owadów zbliżonych do pszczół sprzed 80 milionów lat. No, kataklizmów na Ziemi w tym czasie było dużo, prawda? Jakoś te kataklizmy one przetrzymały i żyją do dzisiaj. Także jakoś nie chce mi się wierzyć, żeby w obecnej sytuacji przy, że tak powiem, obecności człowieka na Ziemi wyginęły pszczoły, bo to było raczej, no przypuszczam, że niemożliwe.
Przyczyn, które wywołały i wciąż wywołują wymieranie pszczół, jest naprawdę wiele, poczynając od chorób, które nękają pasieki, na środkach ochrony roślin kończąc. Jednak nie jest to zjawisko, jak powszechnie się mówi, masowe i niepokojące. W najbliższym czasie pszczołom na pewno nie grozi całkowite wyginięcie.